Przede wszystkim odwiedzić groby, te groby, które wszyscy w Polsce wiedzieliśmy, że istnieją, a o których nie mogliśmy mówić.
Nieście z Polski modlitwy sercem i darami, które wieziecie dla Polaków.
Po drugie, spotkać się z Polakami, którzy tam mieszkają i którzy z łzami w oczach, to jest prawda, widząc nas na motocyklach z polskimi flagami, witają nam na przykład w Grodnie, w Lidzie, w innych miastach.
Mówcie, że ich kochamy. Pędźcie. A ponieważ zaczynacie od Lwowa, od mojego Lwowa, od mojego najukochańszego Lwowa, proszę was, stańcie przed obrazem Matki Boskiej Łaskawej w katedrze i powtórzcie jej słowa.
Trzecia sprawa, spotkania z tamtejszą społecznością rosyjską, ukraińską, białoruską, żeby im te kontakty nie tylko na wysokim szczeblu rządowym, ale także przybliżyć na tym szczeblu, że tak powiem, ogólnoludzkim.
Pozdrówcie uczestników i biało-czerwone flagi, które stąd z Warszawy na dalekie wschodnie tereny zawiozą nasze słowa i pamięć. Stąd z Polski, z marszałka Józefa Piłsudskiego.